Witam was, moi drodzy, jestem ZygfrydQ, a to jest Kane Lynch 2 Psie Dni. Gra ze mną. Kto ze mną gra?
Where does he live?
Przedstaw się.
Cześć, to ja!
Tak. Emila oczywiście musi się powygłupiać. Ja jestem z tego, co widzę.
Nieprawda, jestem wielce poważna.
Dobrze. Ja jestem Lynchem, Emila jest Kane'em.
Okay, ready?
Tak?
We kick down the door, take him by surprise.
Chodź. Chodź, chodź. Dobra, to nasze pierwsze spotkanie z grą. O, już do nas strzelają. What the hell?
Get back! Hell is this? Well, I'll be damned! Hey! Put down your gun! You hear me? God, son of a bitch!
Okej.
Here, take this. You're kidding! Just in case. Ash, we gotta catch him.
Masz ode mnie pistolecik, ja mam drugi.
Come on!
No, na prawym przycelowujesz, na lewym strzelasz.
Take cover! I don't want to speak. I just want to talk! Back up!
Chcę tylko pogadać i mam do niego strzelać, okej.
Find cover!
Na shifcie Emila biegamy, widzę. Cholera, nie trafiłem dziada. W ogóle chcieliśmy nagrywać na dwa ekrany dla was, ale niestety okazało się, że no, u Emilii by za bardzo klatkowało, więc będziecie tylko oglądać, jak ja się tu pałętam.
Come back here!
Tym lepiej dla was.
Brady, goddammit!
Ha, ha, ha.
Shit! Don't fucking believe through here!
Nie przesadzaj, byłoby wesoło.
Don't mind us.
Nie, bo nie umiem trafić w drzwi, lepiej, żeby tego nie widzieli.
Is there a back way in here?
Gdzie ty jesteś? Chodź, chodź.
我从 电话在环境了。
Dzień dobry. Chcesz, to możesz zabić tych Azjatów. Ja nie chcę.
Nic mi nie zrobili, tylko ty nie masz.
Shit! Son of a bitch!
Jak tu się chowa?
Fucker's got backup!
Fuck!
Right. Gloves off.
Dobra, na C się kuca.
Getting me mad now, Brady.
Dobra, Emila się rzuca na wszystkich.
Shoot those fucking punks, Kane. But lay off Brady! You'll have to do better than that, you little shit!
Trafiłem. Po twojej prawej jest jeden. O, dobra, zabiłem go. Dobra, biegniemy dalej.
Fuck! Get back here!
Dobra, ja zabrałem im pistolet, więc mam teraz dwa. Dobra, lecimy dalej. Wow. Tu chyba trzeba.
The girl is dragging with him. I don't know. Don't care.
Ale śmieszne kierowanie, cały czas kamera mi lata.
No bo to ma stwarza taki efekt filmowy, tak jakby kamerzysta biegł za nimi, wiesz, na tej zasadzie. Niestety tak sobie, znaczy no niestety, no efekt ciekawy, co nie zmienia faktu, że trochę przeszkadza w grze. <laughs> Dobra, gdzie teraz? Cholera, zgubiłem się. Może jakoś przez to przeskoczyć? Nie, tu są drzwi, to nie.
Zgubiłem się. Widzisz tu jakieś...
Zgubiłeś nas.
Ja zgubiłem? To szukaj też jakiejś kurcze trasy czy coś. Tu jest jakaś drabinka, to nie. Stamtąd przybiegliśmy chyba, nie? No, tam nie, Emila, stamtąd przybiegliśmy, to na bank nie.
A na ten dach nie można.
Właśnie patrzę, jak tutaj się gdzieś przedostać. Przypuszczam, że w sterowaniu jest jakieś wespnij się czy coś, a my o tym nie wiemy. Tu nie. W sumie to by na spację wypadało.
O, tutaj są jakieś schody.
Gdzie? No tak, tylko jak się na nie dostać, no. Właśnie na nie mamy iść, tylko nie wiem jak.
Ja chcę przeskoczyć.
Ha, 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 nie ta gra. Dobra, to ty poszukaj, ja zobaczę, czy w opcjach jest może jakieś wespnij się albo coś takiego. Kucanie, osłona, żywa tarcza, chodzenie, celowanie, wprowadzenie, cokolwiek to jest. Zmień stronę kamery, znajdź broń. Nie ma nic takiego.
Zablokować.
Tak, przepraszam. I co, utknęliśmy na samym początku gry, no ale siara.
No. Wiem, że to kucnij, a ja tam wejdę.
Otwierać te drzwi. <laughs> A raczej nie bardzo.
Na barana, na barana, chodź tu.
Nie!
Nawet spaść nie można.
Nawet lampy nie można rozwalić, ale lipa.
To nie tak.
No, to nie da. To jest... A może tu są jakieś drzwi, które minęliśmy, czy coś?
Super, worki ze śmieciami mnie blokują. Za shit.
Zaraz po dwóch odcinkach Mila powie, że nie, ta gra mi się nie podoba, nie nagrywam.
Jaki ten salon.
Co?
Dwa fotele, wersalka i stolik z tych.
O, jak fajnie. Moglibyśmy się tu napić, czy coś. I gdzie oni pobiegli? Ej, kurczę blade, to są jakieś jaja?
To nie jest śmieszne.
No nie, tym bardziej, że tracimy cenny czas. A może te drzwi? Nie no, te drzwi też nie. Ani jedno, ani drugie. No co za dupy w ogóle. Przecież tu by się dało wejść, potem na tamte schody. Tam mamy się dostać, tylko nie wiem jak.
Czuję się oszukany. Tu też nie.
Mało możliwości sterowania.
Są te głupie worki na śmieci, co mówiłaś. Co, co?
Mało możliwości sterowania.
No. Tu przez okno też nie wskoczę.
O, ty nie skaczesz.
No właśnie. <laughs> Pewnie jak będę wrzucał to na YouTube'a, to mi wyskoczy. Wykryliśmy trzęsienie się kamery w twoim filmiku. Czy chcesz to poprawić? <laughs>
Jest coś takiego?
No, czasem nie wyskakuje przy niektórych filmikach. Gdzie ty pobiegłaś?
Jestem w budynku. Sprawdzam zawartość lodówki.
Aha.
Ja nie mogę jej otworzyć.
To są te ziomy. Schodów też tu nigdzie nie widzę, nie wiem jak ty.
Panie Zygfrydzie, dokąd iść?
Ha, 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 ha. Nie wiem.
To gdzie?
Powiedziałem nie wiem. Rzeczywiście kamera się masakrycznie trzęsie, jasny gwint. No i co, utknęliśmy. Zaraz się okaże, że to jakiś błąd w grze czy coś i tu miało się włączyć jakiś filmik. Albo że ktoś miał wyważyć drzwi i coś tam, nie wiem, no kurczę. Aaaa, głupia wentylacja, to wszystko twoja wina. Czy klimatyzacja, no whatever.
Może trzeba zabić takiego dokonać.
Co trzeba?
I siedzą cały czas w tej samej pozycji.
Dobra, wiecie co, zaraz do was wrócimy, a my tu zrestartujemy ten rozdział czy coś i ha, ha, ha. Wróciliśmy i wykombinowałem. Patrzę, Mila, stajesz przy tym murku głupim, klikasz C, a potem znowu klikasz C, żeby go przeskoczyć. Ale głupie, nie mogli tego zrobić jakoś informacji, tak jak w Gearsach czy coś. O, i tu znowu, hops.
Ale bez sensu.
Tam jakiś burak leży, to go olać. A tu mamy zeskoczyć, tak? Hop. Dzień dobry.
Out of my way!
Mila, idziesz? O, idziesz, zacnie, zacnie.
Idę.
Brady! Lynch!
Panie.
Lynch! What the fuck is your problem?
Wow.
Gdzie ty jesteś?
Pobiegłem przez ulicę dalej.
Get moving!
O tu, no właśnie. Chodź, chodź, chodź. O, mam Uzi, haha.
Get down! Get down! Holy shit! Lynch! Right flanking them from the right!
Glazer's gonna be pissed when he hears about this.
Dobra. Nie, ja chcę Uzi, o. Hehe. Dobra, lecimy dalej. Go, go, go. Głupia trząsąca się kamera. Ej, nic tu nie widać. Jasny gwint.
What's so important about this guy?
Leżę.
Gdzie?
Dobra, wstałem jakoś.
Nie wiem, gdzie jesteś.
Jak nie wiesz, gdzie jestem.
No, po prostu. Zgubiłam się, to jaka labirynt.
Gdzie ty jesteś? O, tam widzę cię, czekaj. W drugą stronę. Wróć się, wróć się, wróć się. O, tu jestem, chodź. O, tu jest jakiś karabinek inny. O. Dobra, nie wiem, gdzie mamy teraz biec. Tam, o, dobra.
There's more!
Wow, wow, wow. Fuck, fuck, leżę. Mila, czy możesz mnie podnieść? Albo sam się podniosę, nie wiem. Emila, podniesiesz mnie, bo umieram.
Czekaj, skądś strzelają. Jak cię podnosić?
Umieram, już umieram. Umarłem.
To jest shit. Nie podoba mi się.
Czemu ci się nie podoba? Jedynka była lepsza?
Sterowanie jest do dupy.
Znaczy, sterowanie czy ta latająca kamera?
Dobra, latająca kamera.
No, w jedynce też tego w sumie nie było.
Całokształt.
No, a jedynka była taka fajna, nie? O, strzelają do mnie. A, fajnie, że zabiłem policjanta.
This is a fucking mess. Where'd he go? Saw him further down. What the fuck, Lynch? I thought you said this was gonna be a breeze. Come on.
Idziesz?
Mam zero.
He's got the whole city on our back.
Co się stało?
Like I said, mob turf.
Dobra, znalazłam jakąś broń.
Okej. No nie, no jak ci się nie będzie podobało, to przecież nie będziemy tego nagrywać, nie? Najwyżej powiedzą ludzie, czy chcą, żebym to nagrał sam, czy nie, bo ty możesz powiedzieć, że nie chcesz tego nagrywać i tyle.
Down there! To the left! Watch out!
Wow. Co tam z shotguna strzela? Wow, wow, wow. A to ty! Na C się chowasz za osłonami. Jakby co.
He went inside the building in the middle!
Skąd tu strzelam jeszcze? Tam jest. Ale celność marna, jasny gwint. O! Shotgun, czyli coś, co lubię. Haha, dostał.
What are you not telling me?
Idziesz? Idziesz?
Nothing. But this is a war!
Nah, just a complication.
Mam wrażenie, że jestem dla ciebie balastem. Ci będzie raczej sam.
Nie, czemu? Przecież też strzelałaś, o co chodzi.
Tak.
Podnieś pojemnik z paliwem. Wow! Czy ja nas zabiłem właśnie? <laughs> Nie naciskaj tego E szybko, to szybciej zginiemy i będzie się wczyta save. <laughs> Przepraszam.
Nothing.
But this is a war!
Nah, just a complication.
Jeszcze raz lecimy. Ho, teraz ich wysadziłem. Już było trochę lepiej. <laughs>
Fuck!
To ten shotgun taki słaby.
Ale ja nie mogę stąd wejść.
Na C przeskakujesz, mówiłem ci, tak jak na wcześniej.
No wiem, naciskam C.
To nie wiem. Chyba, że jestem trochę daleko i nie bardzo mogę ci teraz pomóc.
Dobra, bo on sobie wziął z kanistry.
A, no tak.
A i tak bez kanistry też nie mogę skoczyć.
Nie możesz?
Nie, to nie dla mnie.
Musisz być zablokowana, a potem trzymać do przodu i nacisnąć C. Wow, wysadziłem kogoś.
I did not come all the way out for this!
Dobra, ja tu się chowam i strzelam, a Emila sobie przybiegła i...
Where'd he go?
Ja idę na spacer, strzelać sobie.
Okej.
Let's teach the little bastard a lesson. Come on! Hey! Good. We got him. He's trapped. He ain't going nowhere.
Just tell me, and I'll put a fucking bullet in him.
No, tu pobiegłaś.
Don't kill him!
Raj dla ciebie wszędzie ryby.
What about the girl?
No, ha, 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 dzięki, fuj.
Let her go.
Uciekałem stąd, zanim nasiągnę tym smrodem.
We're coming in!
Okay, you done? Now come on, let's talk. Hey, relax.
Skąd ja wiedziałem, że to zrobi?
What just happened? Did he just... The fuck just happened?
Cenzura.
You shot his girl, Kane.
No, śmieszne jest, nie?
The fuck I did!
Yeah, let's get your luggage. Shit. I gotta think up some story to tell Glazer.
Wesoło. <laughs> Ręka Boga.
Glazer? It's Flynn.
Fajne osiągnięcie dostałem.
Yeah, he's here. You'll take us to the docks now? All right, great. Yeah, Kane wants to run over some things with you, too.
I cóż, Emila, chcesz to nagrywać, czy ci się nie podoba jednak?
All right, you pick us up at 20?
Ale tak nie bardzo.
Dobra.
Okay, I'll see you soon.
Czyli do moich widzów. Czy chcecie, żebym nagrywał to sam?
Bye.
Chciałem to nagrywać z Emilą, no ale jeśli gra jej się nie podoba, nie widzę sensu, żeby się z nią męczyć. Ja sam to i tak sobie przejdę, więc pytanie, czy chcecie to oglądać, jak przechodzę, czy nie. Wypowiadajcie się w komentarzach, chyba że ktoś chce do mnie dołączyć zamiast Emilii, o na przykład, to również się możecie wypowiadać, pisać w ogóle. A jeszcze tutaj początek następnej misji zahaczymy, bo trochę krótkie to. Chyba że Emila masz już dość. Co?
Nie ma mnie.
<laughs> Okej.
Schowałam się, nie znajdziesz mnie.
No nie wiem, nie wiem, ja cię znajdę. Kiedyś cię znajdę. Znajdę cię.
Jasne.
A w końcu znajdę. Jestem coraz bliżej.
Może dla ciebie lepiej nie.
Oj tam, oj tam.
Ilość klatek 222.
No, bo to wczytywanie jest. Ja mam 19, no ale to dlatego, że się nagrywa, nie? No nie wiem jak dalej, ja mam 99%.
Ja mam oczekiwanie na graczy.
Aha.
Ciemność, widzę ciemność.
I hear the more specific details.
Dobra, przewijamy filmik, nie?
Get the cargo to Africa. Ah! What you help me out, Nate?
Wow!
What the fuck is happening? Where are they coming from? Goddamn everywhere!
Wow, strzelają do nas!
This is a fucking nightmare! You cover the bloody limo!
Won mi stąd. O, zabiłaś go.
Ha, ha, ha.
Highway!
No co?
You! Get Glazer out of here!
Jedynki wam nie możemy nagrać, jakby ktoś pytał, ponieważ przechodziliśmy na Xboxie.
All right, just go!
Lynch! What? Ah! Ah!
Lynch! The limo's gonna blow! Take him out!
I'm on it! Ah! Fuck!
O, prawie bym zginął. Przydałyby mi się jakieś granaty czy coś.
Kane, I'm moving in. Wait, wait a sec. No, we gotta get Glazer out of here. Come on!
A, dobra, padł. O,
Shooting at the limo! They're gonna blow us a bit! We can't let that happen. We'll be fucked.
wow, co on tu robi? Emila, czy ty leżysz?
Chyba ja nie żyję.
Nie, jeszcze nie. Zawsze jak padniesz, to możesz się jeszcze podnieść i schować za najbliższą słoną. Dopiero jak drugi raz padniesz, to nie żyjesz wtedy. Czy jeszcze wtedy musisz naciskać E i wtedy ja muszę przyjść, żeby cię uratować, czy jakoś tak. Kurde, ale celność z tych karabinów jest naprawdę masakryczna. W poprzedniej części jednak lepiej strzelali chłopaki.
Will you do your fucking job? We're being shot at!
Dobra. A, mamy tą limuzynę bronić.
Kane! Gotta cover the car!
Okej, jakie głupie.
Jaką to, która odjechała?
Słucham? I oj, oj, oj. Jakie zakłócenia tu mam, jejku. Ktoś mnie strzela, tylko nie wiem kto.
It's not safe! Keep moving! Meet you further down!
A, chyba się ammo kończy. A, tutaj jest.
No to podnosisz bronię te, co tu leżą sobie. Idziesz? Chodź, chodź, chodź.
Idę.
Tu na dół, na dół, na dół, chodź. Uciekamy szybko.
And shit! Watch out! Careful! There's more! How many?
I don't know!
Fine. That should do it.
Dobra, padli. Chodź, uciekamy.
Not in the mood for this. 2 days in a row.
Motory.
Stand still! Lynch, let's go!
Go, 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 go.
There's still more!
No po co ci motory, skoro i tak nie masz prawa jazdy? Nie chciałeś zrobić.
I'm trying!
Cicho.
O, wow, dostałem. Wow, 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 wow.
Fuck! Get a move on! Kane! Glazer's down!
Jak kogoś mamy wyciągnąć wozu?
Znaczy ja wyciągam, więc osłaniaj mnie po prostu.
We need help! Kane? They're trapped! Are you all right in there? Oh, yeah, we're fucking dead!
Gdzie on leci? Co za głupek?
Get me out of here!
A to ty.
Jasny gwint, co tu się dzieje? Jaka rozruba. Stwierdzam, że te karabinki w tej grze są do bani.
Ja mogę w nich rzutować po kilka razy i tak nic im się nie dzieje.
Bo strasznie słaba celność tu jest, widzę, tych postaci. Leżysz?
Leżę.
O, ja też. Zabili mnie. <laughs>
Ciemność, widzę ciemność.
Dobra, to tym chaotycznym akcentem <laughs> zakończymy ten pierwsze wrażenia i ostatnie w sumie. Wypowiadajcie się, czy chcecie z tego serię, czy ktoś chce ze mną w to grać. Trzymajcie się i do następnego. Hej!
Cześć.